Kto musi zaraz, niech się śpieszy, to nawet bardzo dobra myśl. Mnie nic nie nagli, mnie nic nie peszy. Zresztą dlaczego dziś? Może kiedyś innym razem, dziś na razie nie. Dzisiaj głowa jest pod gazem, nie wie, czego chce. Dni się robią coraz krótsze, może jutro czy pojutrze, w każdym razie dzisiaj nie. Nie. Może w maju, może w grudniu, zresztą kto to wie. Może dzisiaj po południu, może jeszcze nie. Ja pod gazem, ty pod gazem, może jeszcze innym razem. W każdym razie dzisiaj nie. Podatek jeden, podatek drugi. Pożyczka owszem, dobra myśl. Rachunek, weksel, w ogóle długi. Dobrze, a czego dziś? Może kiedyś innym razem, dziś na razie nie. Dzisiaj głowa jest pod gazem, nie wie, czego chce. Dziś się robią coraz krótsze, może jutro czy pojutrze. W każdym razie dzisiaj jeszcze nie. Może w maju, może w grudniu, zresztą kto to wie. Może dzisiaj po południu, może jeszcze nie. Ja pod gazem, ty pod gazem, że jeszcze innym razem. W każdym razie dzisiaj nie. Może kiedyś innym razem, dziś na razie. Dzisiaj głowa jest pod gazem, nie wie, czego chce. Dni się robią coraz krótsze, może jutro czy pojutrze. W każdym razie dzisiaj jeszcze nie. Może w maju, może w grudniu, zresztą kto to wie. Może dzisiaj po południu, może jeszcze nie. Ja pod gazem, ty pod gazem, może jeszcze innym razem. W każdym razie dzisiaj nie.